Zostaw subika, to pomoże w rozwoju kanału. Dziękuję. Daleko od domu. Pewnego słonecznego dnia na zielonej farmie, gdzie trawa była zawsze soczysta, a niebo błękitne, mieszkała sobie mała krówka o imieniu Mela. Mela była bardzo ciekawa świata. Stała przy płocie i wpatrywała się w dal. Widziała tam drzewa, które kołysały się na wietrze, ptaki, które śpiewały swoje piosenki i motyle, które tańczyły nad kwiatami. Mela marzyła o tym, żeby zobaczyć, co jest za wysokim płotem. Pewnego razu, kiedy farmer, pan Janek, zapomniał zamknąć furtkę, Mela postanowiła skorzystać z okazji i uciec. Wybiegła z zagrody, machając ogonkiem z radości i zaczęła biec, nie oglądając się za siebie. Biegła przez łąki, gdzie rosły kolorowe kwiaty, a atmosfera tego miejsca była przepiękna. Mała Mela zobaczyła małe oczko wodne, z którego postanowiła się napić. Kiedy to zrobiła, ruszyła dalej. Następnie przemierzała wielki, gęsty las. Miejscami było ciemno, lecz piękne słonko dawało prześwity promieni słońca, które nadawały temu miejscu piękny krajobraz. Mała krówka, kiedy tylko wyszła z gęstego lasu, stanęła na szczycie. W oddali zobaczyła wielkie miasto. Mela nie mogła uwierzyć w to, co właśnie widzi. Nigdy nie sądziła, że coś takiego w ogóle istnieje. Pomimo że nie była przekonana, czy bezpieczne jest to miejsce, była tak ciekawska, że postanowiła tam pójść. W mieście wszystko było dla niej nowe i ekscytujące. Widziała wysokie budynki, które sięgały chmur, jeżdżące samochody i mnóstwo ludzi. Mała Mela była bardzo szczęśliwa, że w końcu mogła zobaczyć świat. Chodziła po ulicach, podziwiając wszystko, co ją otaczało. Krówka zobaczyła inne zwierzęta, które bawiły się ze swoimi rodzinami. Piesek biegał za swoim panem, kotek mruczał w ramionach swojej pani, a ptaszki karmiły swoje pisklęta w gnieździe. W końcu jednak zaczęło jej się robić trochę smutno. Mela tęskniła za swoją mamą, która czekała na nią w zagrodzie, i za swoimi przyjaciółkami, z którymi bawiła się na łące. Zrozumiała, że dom jest tam, gdzie jest jej rodzina i przyjaciele. Postanowiła wrócić na farmę. Kiedy dotarła z powrotem, mama krowa bardzo się ucieszyła. Przytuliła ją mocno i powiedziała, że bardzo się o nią martwiła. Mela obiecała, że już nigdy więcej nie ucieknie. Zrozumiała, że prawdziwe szczęście nie polega na odkrywaniu świata, ale na byciu z tymi, których się kocha.